Need for Speed jest serią tak długą, że nie ustępuje chyba nawet Final Fantasy, ale zdecydowanie trudniej jest policzyć, ile części tej zręcznościowej ścigałki widział świat, gdyż od dłuższego czasu kolejne odsłony nie mają zawartego w tytule wygodnego numeru. Pamiętam granie na split screenie z kumplem w podstawówce w jakiegoś NFS-a i nie była to nawet pierwsza odsłona. W jedynkę musiała grać moja prababka, która w 1923 driftowała wozem konnym pod Radomiem, nucąc tłuste bity Bogu Rodzicy. Szalona staruszka, ale po kilkunastu odsłonach seria zaczęła gryźć własny ogon. Doszło do tego, że już mieliśmy Need for Speeda o podtytule Hot Pursuit, potem był nawet drugi Hot Pursuit, a najnowsza odsłona znowu nazywa się Hot Pursuit. NFS staje się niczym ten starożytny wąż Uroboros, który pożera własny ogon i chyba nie przeszkadza mu, że jego głowa kiedyś już była tam, gdzie jest teraz. Ani to, że teraz jest w tym samym miejscu co tyłek. Prawdę mówiąc, nie byłem zbyt zainteresowany kolejnym produkowanym taśmowo Need for Speedem, dopóki nie okazało się, że tworzy go Criterion, uwielbiany przeze mnie za Burnout Paradise. Ale czy twórcy najlepszego modelu arcade'owego rozwalania wózków wnieśli nieco świeżości do serii?
When I cannot see your face, take me out of here. Take me out of here. Take me out of here. Take me out of here.
Witajcie, nazywam się Quaz, jestem twórcą komiksu dla graczy Gamer9, a to jest videorecenzja gry Need for Speed Hot Pursuit z 2010 roku w wersji na konsolę Xbox 360. Tytuł został też wydany na PS3, PC oraz Wii i iPhone'a. Wiele Need for Speedów miało fabułę, zwykle zawierała nieco gorących lasek, metroseksualnych szpanerskich chłopaczków i gadżeciarskich importowanych bryczek. Nawet wywołujące we mnie ciepłe wspomnienia, także oparte na ściganiu się z policją Most Wanted, nie było wolne od tego kiczowatego lukru. Ale nowy Hot Pursuit powraca do korzeni pozbawionych fabuły. Oto mamy pewien obszar, a na nim kolejne odblokowywane wydarzenia. W niektórych bierzemy udział jako gliniarz, w innym jako nielegalny uczestnik wyścigów i każda z tych postaci oddzielnie zdobywa doświadczenie, a następnie pozyskuje kolejne poziomy. I to by było na tyle, jeśli chodzi o fabułę. Cóż, czy mógłbym oczekiwać czegoś innego po Criterion? Ich Burnout Paradise miał zamiast fabuły DJ-a i piosenkę Guns N' Roses. Ale czy to źle? Need for Speedy i tak prowadziły zawsze marne opowieści, więc moim zdaniem lepiej jest, gdy skupiają się na tym, co ważne – rozgrywce. Criterion i DICE stworzyły przyzwoity kawałek świata na potrzeby gry. Nie ma tam miast, a jedynie drogi przecinające pola, pagórki, lasy, stacje benzynowe i drobne zabudowania. Niemniej to nie Burnout Paradise, tutaj wyścigi nie toczą się na otwartym terenie i nie można wybierać własnych ścieżek. Dlatego skrzyżowania są nieliczne, a odcinki długie.
Teoretycznie gra zawiera tryb dowolnej jazdy po świecie, ale nie posiada to jakiejkolwiek funkcji, bo wtedy nie ma tam nic do zrobienia. Ot, to takie idź do piaskownicy się bawić, ale bez zabawek. I nie dotykaj piasku, obszczały go psy. Na szczęście liczne wydarzenia wybierane z poziomu mapy, choć bardziej restrykcyjne przestrzennie, bo zazwyczaj ograniczone do określonej trasy, oferują o wiele więcej zabawy. Gra zawiera wiele tradycyjnych wyścigów z innymi miłośnikami szybkich wózków oraz pogoni z czasem. Każdy z naszych anonimowych bohaterów, czy to nielegalny ścigajło, czy też policjant z turbodrogówki, będzie uczestniczył w inaczej uzasadnionych, ale zbliżonych konkurencjach. I trzeba przyznać, że dopracowany, chociaż wybitnie zręcznościowy i nierealistyczny model jazdy całkiem dobrze sprawdza się w tych wyścigach. Miłośnicy Burnout Paradise poczują się tu jak w domu. Tutaj podobnie wózki wchodzą w zakręty, driftują i rozpędzają się. To światowa czołówka arcade'owego ścigania się. Istotna jest w grze mechanika nitro, które ładuje się i można je zużywać w kluczowych momentach, aby szybciej nabierać prędkości. Gliniarzom samo się ono ładuje, a miłośnicy nielegalnych wyścigów napełniają swoje butle niebezpiecznym zachowaniem na drodze, czyli jazdą pod prąd, korzystaniem ze skrótów i unikaniem o włos zderzeń z innymi uczestnikami ruchu. Niby są to bardzo sztuczne założenia, ale świetnie sprawdzają się w ubarwianiu wyścigów i wprowadzają dodatkowe niebezpieczeństwo. Ale te zwyczajne wyścigi nie są głównym daniem gry, której tytuł to Pragnienie szybkości, gorący pościg. Rany, po polsku to brzmi jak tytuł filmu pornograficznego. Zabawy z policją są najlepszym, co ta gra oferuje i naprawdę nie brakuje tu adrenaliny. Możemy uczestniczyć w kilkuosobowym wyścigu na ustalonej trasie, za którym pędzi sznur policyjnych radiowozów, ale są tu też dwuosobowe pojedynki gliniarza z uciekającym, gdzie trasa nie jest ustalona i możliwa jest zabawa w kotka i myszkę. W obydwu typach rozgrywki możemy uczestniczyć zarówno jako gliniarz, jak i miłośnik nielegalnych wyścigów. Będziemy kolejno eliminować ścigających się lub gonić jednego silnego oponenta jako gliniarz. Będziemy też walczyć o pozycję w stawce i o przetrwanie ataków policji lub też próbować uciec prześladowcy jako kierowca wyścigowy. Zarówno gliniarze, jak i o dziwo uczestnicy wyścigów mogą korzystać ze specjalnych gadżetów i umiejętności. Jedni i drudzy potrafią rzucić za siebie kolczatkę lub porazić wroga z przodu impulsem elektromagnetycznym. Policjanci mogą też wzywać na pomoc zrzucający kolczatki helikopter i stawiać blokady na drodze, a uciekający posiadają specjalne dodatkowe turbodoładowanie i mogą tymczasowo zakłócać radar oraz specjalne umiejętności goniących ich gliniarzy. Narzędzi jest kilka, ale są na tyle różnorodne, że wprowadzają całkiem ciekawy element taktyki do zabawy i czynią pościgi zróżnicowanymi, a szybsze ładowanie nitro u gliniarzy pozwala im cały czas nękać ściganych atakami. I właśnie te barwne, szybkie pogonie są najlepszą częścią gry. Niestety kampania dla pojedynczego gracza zawiera zbyt wiele zwyczajnych wyścigów, co szybko czyni ją nużącą. Za dużo musimy się najeździć, aby dotrzeć do tego, co najsmaczniejsze. Na szczęście doświadczenie, które podnosi poziom naszych bohaterów, a co za tym idzie ulepsza ich umiejętności specjalne i odblokowuje samochody, można zdobywać w rozgrywce sieciowej, a nie tylko w kampanii.
W multiplayerze możemy uczestniczyć w zwykłych wyścigach, w pościgu na czterech gliniarzy i czterech uciekających oraz w dwuosobowym pojedynku policjanta z przestępcą. Wszystkie te tryby oferują zabawę o odmiennym charakterze i każdy z nich jest bardzo dobrze przygotowany. Nowy Hot Pursuit nie mógł obyć się też bez aspektu społecznościowego. Możemy porównywać swoje wyniki w wyścigach z wynikami znajomych na Xbox Live, a nawet mamy ścianę rodem z Facebooka, na której możemy umieszczać zrobione w grze screeny i swoje osiągnięcia. Przyjaciele mają możliwość podejmowania prób bicia naszych rekordów, wybierając jedną opcję podczas oglądania naszej ściany. Brakuje tylko przycisku lubię to oraz możliwości przekazania deski na poczet budowy garażu przez naszego znajomego w jego Garageville. Pochwały należą się twórcom za niezłe udźwiękowienie oraz świetną ścieżkę dźwiękową, na której znajdziemy sporo rocka, elektroniki i nieco dynamicznych utworów symfonicznych. Graficznie też jest bardzo dobrze, modele samochodów są szczegółowe, a otoczenia różnorodne. No i w końcu to Criterion, więc możemy oglądać naprawdę widowiskowe gniecenie blach, czyż nie? Zaraz, co to ma być? Lekkie wgniecenie, jakieś małe odłamki, a gdzie miażdżone maski i rozwalone okna? Co się stało z modelem zniszczeń rodem z Burnout Paradise? Cóż, nie ma go tutaj. Winić należy chyba za to licencję. W nowym Need for Speed jeździmy świetnie odwzorowanymi, faktycznie istniejącymi wózkami wielu znanych marek i gra nie omieszka zareklamować nam wielu z nich. Prawdopodobnie właściciele praw do tych samochodów nie życzyli sobie oglądania swoich produktów przerabianych na stalowe spaghetti. Szkoda. Nie istnieje tu również tuning, zarówno technologiczny, jak i wizualny. Możemy tylko wybierać kolory naszych wózków. Ponadto różnice osiągów są między nimi bardzo małe, prowadzi się je wszystkie podobnie, a zbyt drobne zróżnicowanie przyspieszenia maksymalnej prędkości i przyczepności sprawia, że wybór samochodu jest głównie decyzją o tym, jakie chcemy mieć nadwozie. Niemniej moim największym zarzutem wobec tego NFS-a jest brak możliwości grania na podzielonym ekranie. Dwuosobowe pojedynki aż proszą się o split screen. Niestety cały multiplayer oparty jest na graniu po sieci. Deweloperzy, takie gry naprawdę tego potrzebują, czemu to olewacie? I oto cały Need for Speed Hot Pursuit. Criterion dostarczył grę o solidnej mechanice rozgrywki, pełną dynamicznych, naładowanych adrenaliną pościgów. Niestety jest ona też trochę zbyt płytka i brakuje w niej kilku istotnych elementów, co przeszkadza jej być produktem wybitnym. Dlatego też ode mnie dostaje 8 z minusem na 10. Niechaj gliniarze poczują jedynie dym z rur wydechowych waszych bryk. Game on! Aha, i ciekawostka. Zaraz po uruchomieniu Need for Speed Hot Pursuit jesteśmy atakowani zajawką kolejnej odsłony Need for Speeda, a konkretniej Shift 2. Co to ma być? Jeszcze nie zacząłem grać w 16. odsłonę serii, a już oglądam trailer 17? To tak jakby dostać na obiad zupę pomidorową, a do niej zajawkę przyszłych posiłków. O! A wieczorem na kolację zjesz kanapki z tą szynką i marynowaną papryką. I wiesz co? Na śniadanie będzie bułka z, o, tym dżemem. No, to smacznego.